Piątek z błogosławioną Marią Karłowską. Rekolekcje. O tym, że Matka Boska za nami się wstawia, nauka ciąg dalszy. Przede wszystkim, duszo, nie dopuść się nigdy grzechu śmiertelnego, a strzeż się każdego grzechu powszedniego. Uciekaj od okazji do grzechu, ile tylko możesz, i wypełniaj skrupulatnie choćby najdrobniejsze reguły Twoje. Pamiętaj, że kto nie spełnia drobnych przepisów świętych, ten niezdolny jest spełniać większych w zakonie. Nie opuszczaj rozmyślania, umartwienia. Ćwicz się w zostawaniu w obecności Bożej, w posłuszeństwie dla przełożonych, w oderwaniu się od siebie, wyzuciu się ze swej woli. Bądź pokorną zawsze, a szczególnie kiedy odbierasz napomnienia. Bądź cichą i łagodną dla sióstr zakonnych.